Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jesteście znowu dzieckiem, no ale takim współczesnym i wiercicie starym dziurę w brzuchu o Apple Watcha. No bo czemu nie? Ale oni są nieugięci i zgodnie twierdzą, że to stanowczo za droga zabawka. No i minęło trochę czasu, nadarzyła się właśnie świetna okazja, żeby wręczyć Ci prezent i owszem, dostajesz upragniony smartwatch, który jest łudząco podobny do Apple Watcha, no ale w tym wypadku to Huawei Watch, a konkretnie model Fit trzy. No i śmiem sądzić, że w takim momencie niektórych z nas dosięgnęłoby ukłucie rozczarowania. Zupełnie jak wtedy, kiedy prosiłeś o maskotkę SpongeBoba, a dostałeś zwykłą żółtą gąbkę. Jednak ironia losu polega na tym, że jako dorośli ludzie mamy już zwykle inny stosunek do pieniędzy, bo w końcu sami musimy je zarobić. No i jak się okazuje, można zrobić sobie przyjemność, kupić fajny gadżet i jednocześnie przeznaczyć na ten cel znacznie mniej niż przewiduje ustawa. A jak ktoś ci wytknie, że to podróbka zegarka od Apple, to nie oblejesz się rumieńcem wstydu, bo jesteś już dorosły i wiesz, że to twój zegarek, na twojej ręce, kupiony za twoje pieniądze i to ty będziesz z niego korzystać. No i co najważniejsze, to tobie ma się podobać. Huawei Watch Fit trzy to kolejna generacja smart zegarka, który podobnie jak jego poprzednik mocno romansuje ze stylistyką Apple, tym razem do tego stopnia, że część osób nie interesująca się specjalnie rynkiem technologicznym mogłaby z powodzeniem pomylić oba zegarki. I dotyczy to nie tylko obudowy, ale również charakterystycznej siatki ekranu głównego, czy wreszcie samych tarcz. I nie powiem, żeby mi to imponowało, że producent po prostu no, idzie mocno na łatwiznę i nie próbuje po swojemu definiować tego urządzenia. Jest to zresztą, jak doskonale wiecie, powszechna praktyka wśród wielu innych producentów, gdzie przykładowo Vivo czy Redmi również mają w ofercie swojego Apple Watcha. Ale z drugiej strony skłamałbym, gdybym powiedział, że nie podoba mi się ten zegarek, bo lubię ten kształt koperty. Takie właśnie proporcje ekranu i do tego prosty i nieprzekombinowany interfejs. A kiedy przypomnę sobie, że to wszystko można mieć za sześćset złotych, a nie za tysiąc dwieście czy dwa tysiące czy jeszcze więcej, to już w ogóle tracę ochotę na jakiekolwiek narzekanie, szczególnie, że co ma tutaj działać, to działa i to naprawdę dobrze. Moją uwagę od razu zwrócił wariant w kolorze szarym z szarą nylonową opaską. Mój wybór był podyktowany tym, że ten sposób noszenia zegarka na nadgarstku lubię najbardziej za sprawą tutejszego komfortu i tego, że Mogę dokładnie dopasować obwód, kiedy w trakcie wysiłku puchnie mi ręka. Paski są oczywiście wymienne, a sam system mocowania i demontażu oceniam bardzo dobrze, bo jak wiemy, nie jest to zawsze takie oczywiste, nawet u tych topowych producentów. Zegarek obsługujemy oczywiście za pomocą dotykowego ekranu, a w nawigacji po systemie wspomoże nas obrotowa koronka, która dodatkowo pełni funkcję przycisku. Wszystko w towarzystwie dobrze odczuwalnych wibracji. Oprócz tego możemy wesprzeć się osobnym przyciskiem, do którego możemy przypisać łatwy dostęp do wybranej aplikacji. Dodam również, że sama obudowa zegarka spełnia wymagania wodoodporności, które pozwalają nam na częsty kontakt z wodą, czy nawet częściowe zanurzenie. Natomiast w tym wypadku niewskazane będą skoki do wody czy nurkowanie. Przypominam, że po kontakcie z morską wodą należy przepłukać urządzenie słodką wodą. Pierwsze wrażenie jest naprawdę dobre. Do sparowania zegarka z naszym smartfonem potrzebujemy aplikacji Zdrowie od Huawei, z której ja akurat korzystałem przez niemal cały czas na iOSie. Watch Fit szybko synchronizuje się zarówno z samą aplikacją, a także z systemem w naszym smartfonie. Oczywiście w tym wypadku to nie będzie oznaczać integracji z funkcjami Apple, ale jak na urządzenie spoza ekosystemu radzi sobie naprawdę dobrze i daje nam wgląd do niezbędnych informacji i powiadomień. W ten sposób przeczytamy wszelkiego rodzaju wiadomości, powiadomienia z aplikacji, czy wreszcie sam rejestr aktywności asystujący nam w zdobywaniu codziennych celów. Również nie zauważyłem problemów z łatwą utratą zasięgu, kiedy oddalałem się od telefonu na jakieś dziesięć metrów. To, co już na starcie zasługuje na pochwałę, to tutejszy ekran, który moim zdaniem reprezentuje uniwersalny rozmiar, a całość swoją smukłą sylwetką nie przytłacza nadgarstka, a waga szybko pozwala zapomnieć, że mamy na sobie sprzęt stale monitorujący nasze zdrowie. Zarówno jakość wyświetlanych treści, jak i jasność tutejszego ekranu wykonanego w technologii AMOLED zadowolą każdego, bo nawet w te słoneczne dni ten panel świeci wystarczająco jasno. Chociaż gdybym miał się czepiać, to powiedziałbym, że w automatycznym trybie uśpienia potrafi czasami ospale reagować na zmieniające się warunki otoczenia, przez co podbija jasność, ale niekiedy odrobinę za wolno. Jeśli chodzi o pracę ekranu, to mamy tutaj do wyboru trzy tryby. Ten najbardziej prądożerny, czyli Always on Display. Dalej mamy wybudzanie ekranu za pomocą ruchu nadgarstkiem, z którego korzystałem przez prawie cały czas trwania testów, ale z poziomu aplikacji Zdrowie Huawei możemy wyłączyć opcję podnieś, aby wybudzić i wtedy każdorazowo wybudzamy ekran za pomocą koronki. Szkoda, że nie można zrobić tego za pomocą na przykład dwukrotnego stuknięcia w ekran. O ile to jest oczywiście kwestią ustawień, tak w przypadku jakości zastosowanego tutaj szkła, no niewiele możemy już zrobić, a mówię o tym dlatego, że dość łatwo złapać tutaj pierwsze rysy i o ile szkła już nie zmienimy, tak nadal możemy je dodatkowo zabezpieczyć i w tym celu polecam Wam zapoznać się na przykład z ofertą specjalnych etui od Bizona albo z folią hydrożelową przeznaczoną właśnie na tutejszy ekran. Te i inne akcesoria Znajdziecie, jak zawsze, w naszym sklepie Pancernik. Odpowiedni link umieściłem w opisie, a także w komentarzu pod filmem. W aplikacji Zdrowie od Huawei wprowadziłem kilka swoich podstawowych parametrów, moje cele, jak choćby ilość spalanych kalorii dziennie, czy ilość przespanych godzin i właściwie to tyle. Oddałem się w ręce zegarka, który od tego momentu przypominał mi o aktywnościach i zrobionych postępach. Jako że ostatni tydzień spędziłem na dość intensywnym zwiedzaniu w trakcie wakacji, no to zegarek nie musiał zbyt często przypominać mi o zażywaniu ruchu, tak więc wszystkie pierścienie aktywności wypełniałem bez większego problemu. No i tak, pierścienie to kolejna zrzynka z WatchOS, ale z drugiej strony no jest to fajny i przystępny sposób na monitorowanie swoich postępów, zwłaszcza kiedy skorzystacie ze stosownej tarczy. Powiedzmy to sobie wprost, to jest zegarek od Huawei. Ale śmiem sądzić, że i tak spora część osób nie kupi go z myślą o swoim smartfonie od Huawei, więc dobrze, aby tutejsze funkcjonalności były uniwersalne i w pełni użyteczne z każdym smartfonem. W przypadku pracy z iOS-em jesteśmy w stanie wykorzystać niemal wszystko, co oferuje Watch Fit trójka. Pomimo że aplikacja Zdrowie otrzymała ode mnie dostęp do aparatu, to i tak z jakiegoś powodu nie działa u mnie zdalne wyzwalanie migawki w aparacie. Gdy zegarek sparowałem z telefonem od Huawei, to z kolei tutaj nie musiałem nawet włączać natywnej aplikacji, bo mogłem zrobić to już z poziomu zegarka i w ten sposób szybko ustawić timer i aktywować robienie zdjęcia. W przypadku powiadomień musicie wiedzieć, że z większością z nich no, nie wejdziecie w interakcję, więc owszem, dostaniecie przykładowo informację o dostarczonej paczce z InPostu, dostaniecie informację o wskazówkach z nawigacji, czy odczytacie spory fragment wiadomości tekstowej, nawet uwzględniający polskie znaki czy emotikony, ale i tak każdy kolejny krok będzie oznaczać już konieczność sięgnięcia po telefon. Wyjątek stanowią oczywiście wszystkie powiadomienia związane choćby z rejestrem naszej aktywności, odtwarzaniem multimediów czy odbieraniem oraz nawiązywaniem połączeń. W przypadku sparowania z telefonem od Huawei czy innym opartym telefonie na Androidzie będziecie mogli dodatkowo skorzystać z gotowych odpowiedzi na pojawiające się powiadomienia z wiadomościami lub gdy nie będziecie mogli odebrać przychodzącego połączenia, to również macie aktywny dymek z gotowymi szablonami. Natomiast w obu przypadkach nie odpiszecie bezpośrednio z poziomu zegarka. W przypadku iOS informacje o pogodzie niestety będą wymagać od nas ręcznego odświeżania, gdyż często podają nieaktualne dane. Aplikacja Zdrowie Huawei, którą zainstalujemy na iOSie, również nie będzie posiadać dostępu do galerii dodatkowych aplikacji, które możemy zainstalować w zegarku, ale wystarczy, że takowe zainstalujemy po sparowaniu urządzenia ze smartfonem opartym na Androidzie, a potem ponownie połączymy zegarek z iPhone'em, nie tracąc przy tym dostępu do nowo wybranych aplikacji. Wersja na iOS nie posiada również możliwości instalowania muzyki bezpośrednio na zegarku, gdybyśmy chcieli posłuchać muzyki w trakcie treningu bez konieczności zabierania ze sobą telefonu. No i to jest ograniczenie, którego W takiej kombinacji nie da się już obejść. Natomiast zegarek bez problemu łączy się dodatkowo z bezprzewodowymi słuchawkami, więc jest to idealna kombinacja, gdy chcemy pójść potrenować, zatopić się przy okazji w muzyce i nie myśleć o tym, że dźwigamy ze sobą jakieś dodatkowe urządzenia. Musicie też wiedzieć, że jeśli nie włączycie trybu nie przeszkadzać i zadzwoni wasz telefon, to nawet odebranie połączenia nie przerwie rejestrowania treningu. Znajdziemy tutaj również wspomnianą już przeze mnie opcję szybkie odpowiedzi, a także usługę portfel, która aktualnie nie jest dostępna w Polsce, co oznacza, że nie zapłacimy tym zegarkiem zbliżeniowo, natomiast to każe sądzić, że sam moduł N F C jest tutaj obecny, ale nawet jeśli byłby on obsługiwany w naszym kraju, no to w przypadku integracji z iOS-em i tak mielibyśmy kolizję z ichniejszym Apple Wallet. Również opcja Znajdź urządzenie będzie dostępna dla Huawei i jak sądzę dla samego Androida w przypadku, gdy chcemy zdalnie wywołać dźwięk w zegarku. Natomiast z poziomu zegarka możemy wywołać dźwięk w każdym smartfonie w celu jego znalezienia. Kiedy sparujemy zegarek z telefonem Huawei, otrzymamy tym samym dostęp do asystentki głosowej Celia, którą możemy wywołać za pomocą przytrzymania przycisku skrótu. Fajne jest to, że synchronizacja zegarka z iOS-em uwzględnia również natywną aplikację Zdrowie i Fitness i działa to w dwie strony, więc jeśli nie korzystacie cały czas z zegarka, ale przykładowo iPhone liczy wasze kroki, no to potem te dane i tak synchronizują się z zegarkiem i w drugą stronę, czyli wszystko, co wygeneruje zegarek bez towarzystwa iPhone'a, również będzie potem uwzględnione we wszystkich naszych aplikacjach. Z ciekawości porównałem sobie tutejsze wyniki z tym, co rejestrowała w tym czasie natywna aplikacja Fitness w iOSie. No i wyniki te były bardzo do siebie zbliżone, jeśli chodzi o przebyty dystans czy liczbę zrobionych kroków i dopiero kilkugodzinny trekking po górach sprawił, że obie aplikacje wskazały rozbieżne wartości, a do tego trzeba Wam wiedzieć, że szczegółowe dane dotyczące wspinaczki są dostępne tylko we współpracy z telefonem Huawei, bo ten zegarek nie posiada własnego wysokościomierza. No i właśnie, to jest moim zdaniem rzecz, którą już każdy z Was musi rozstrzygnąć w oparciu o swoje potrzeby. Wprawdzie zegarek oferuje naprawdę długą listę dostępnych aktywności, ale wykonując konkretny sport, zakładam, że będziemy mieć różne oczekiwania związane właśnie z rejestrowaniem i obsługą naszej aktywności. Tym niemniej w moim odczuciu jest to urządzenie, które zaspokoi potrzeby większości osób i wśród nich nawet te, które są bardzo aktywne sportowo i będą chciały mieć dostęp do bardziej przekrojowych danych. Dopiero gdy zaczniemy wchodzić na wyższy poziom niuansów, zwracać uwagę na bardziej specjalistyczne funkcje, czy wreszcie choćby na trwałość samego sprzętu, no to wtedy rzeczywiście wchodzimy już na terytorium takich zegarków jak te od Garmina, ale dla takich osób jak ja, które głównie spacerują, jeżdżą rekreacyjnie na rowerze i od czasu do czasu, jak jest ładna pogoda, wybiorą się na kajak, to urządzenie sprawdza się świetnie. Ja sam nie lubię być przytłoczony nadmiarem opcji, nie potrzebuję tak naprawdę nic więcej ponad to, co znalazłem w tym zegarku, a i tego nie byłbym w stanie wykorzystać w całości. Mamy tutaj naprawdę długą listę dostępnych ćwiczeń, gotowe plany treningowe, dziennik dietetyczny, szczegółowe i czytelne raporty po treningu, wgląd w to, czy tempo naszego ćwiczenia mieści się w rozgrzewce, czy już wskakujemy na ten pułap tętna, kiedy spalamy kalorie. Możemy wyeksportować dane do innych aplikacji fitnessowych typu Strava. No, korzystając z wbudowanego lokalizatora G P S mamy dostęp do trasy powrotnej, kiedy na przykład ostro pobłądzimy na rowerze. No jest tego naprawdę sporo. Do tego personalizacja tarcz, karty niestandardowe, no nie wspominając o stałym monitorowaniu tętna czy snu, który mamy naprawdę szczegółowo rozpisany, łącznie z uwzględnieniem naszego oddechu. Przypomnę, że cały czas mówimy tutaj o zegarku wycenionym obecnie na sześćset złotych. Warto cały czas to podkreślać, szczególnie kiedy przejdziemy do chyba największej supermocy tego zegarka, czyli do pracy na baterii. Z Watch Fit trójką zacząłem korzystać w środę dwudziestego dziewiątego maja w okolicach godziny dwunastej i po wyjęciu z pudełka miałem jakieś siedemdziesiąt procent energii. Nie korzystałem z żadnych trybów uśpienia, zegarek stale monitorował wszystkie parametry. W tym czasie głównie spacerowałem, nie uruchamiałem specjalnych ćwiczeń i w ten sposób urządzenie pokazało mi dwa procent energii w poniedziałek trzeciego czerwca w okolicach godziny dwudziestej trzeciej. To dało mi praktycznie pięć i pół dnia bez konieczności uciekania się do jakichkolwiek sztuczek, by oszczędzać baterię. Potem naładowałem zegarek do stu procent i od mniej więcej północy, czyli liczmy już od czwartego czerwca do dziesiątego czerwca zatrzymałem się na dwudziestu dwóch procentach, gdzie oprócz całego monitoringu zrobiłem jeszcze kilka wypraw rowerowych. To z kolei oznacza, że te siedem dni bez ładowania jest tutaj w pełni osiągalne, a to jest naprawdę wynik, który deklasuje wielu konkurentów. I tak jak Huawei inspiruje się mocno Apple Watchem, tak szkoda, że w tej kwestii Apple Watch nie inspiruje się Huawei'em. Jeśli chodzi o prędkość ładowania, to w dwadzieścia pięć minut jesteśmy w stanie naładować zegarek już do połowy. Kolejne trzynaście minut dało mi siedemdziesiąt pięć procent, a naładowanie do pełna zajmie nam maksymalnie godzinę. Na koniec wymienię kilka potencjalnych wad, z naciskiem na potencjalnych, bo uważam, że nie są to rzeczy jakkolwiek przekreślające ten sprzęt, ale być może dla kogoś z Was będą to rzeczy, e, istotne. A zatem, jak już wspomniałem, na ten moment ten zegarek nie obsługuje płatności zbliżeniowych, zegarka również nie naładujemy bezprzewodowo, system nie umożliwia nam wgrywania czy przeglądania własnych zdjęć w galerii, nie znajdziemy tutaj czystej mapy czy aplikacji, która dałaby nam dostęp do takowej i ułatwiła nawigowanie. Tak jak wspomniałem, możemy tutaj polegać ewentualnie na Powiadomieniach zawierających komunikaty ze wskazówkami dotarcia, albo odpłatnie można też zainteresować się aplikacją Navigation dostępną w galerii aplikacji. Również nie odpiszemy bezpośrednio na otrzymane wiadomości. Do tego moglibyśmy zaliczyć jeszcze jakieś pomniejsze rzeczy typu brak automatycznego wstrzymania treningu, ale tak jak już podkreśliłem, są to już rzeczy, które wynikają z czyichś bardzo konkretnych potrzeb w ramach określonych ćwiczeń. Podsumowując, za sześćset złotych otrzymujemy niemal w stu procentach kompletny smartwatch, który oferuje schludny i nowoczesny design, do tego mamy jasny i czytelny ekran. Interfejs nie przytłacza swoją funkcjonalnością i daje nam to, co najważniejsze i w dodatku deklasuje wielu konkurentów swoim czasem pracy na baterii. Nie zapominajmy również o tym, że urządzenie radzi sobie świetnie w kontakcie z każdym systemem. No w tej cenie trudno będzie nam aktualnie znaleźć coś lepszego. No i spędzając coraz więcej czasu z tym zegarkiem, dochodzę do wniosku, że mało argumentów byłoby mnie w stanie przekonać, by w ogóle płacić dzisiaj więcej za taki smart zegarek. Dajcie koniecznie znać, jakie macie doświadczenia z Watch Fit trójką i czy widzicie dzisiaj dla niego godnego rywala. Tymczasem dziękuję za Wasz czas i uwagę. Pamiętajcie, żeby zażywać regularnego ruchu, nieważne czy to jest trening obwodowy, czy zwykły spacer. Wszystkiego dobrego, no i widzimy się już wkrótce.